Z tej strony Filip, dzisiaj gram sobie w podróbę Flopy, czyli i nie ma Flopy, tylko kotek. Jest to jak chcecie więcej odcinków, wchodzimy sobie w naszego Windowsa i miałem kupić zabawkę. Jednak nie mogę. No i teraz zostaje chyba razy dwa. Dobra, klikamy. Ale słodki. Oczywiście to się dopalić. Pali się. Oczywiście ja nie włączyłem nagrywania i się odcinek popsuł. <laughs> Dlatego zaczynamy już z jakiegoś etapu, ale zbieramy te wszystkie siano. On jest teraz głodny, dlatego trzeba mu kupić zabawkę. Kotku, co nie masz jedzenia, to masz. No nie jesteś hungry. Przepraszam cię, ale zjedz, już będziesz fine. Kotek, czemu ty jesteś fine? Przed chwilą byłeś hungry. Kupię ci jeszcze jedno żrycie. On mnie wymęczy. On mi daje kasę, ale ja mam go cały czas karmić. Zanim jest, jak jesteś fine. Dawaj siano lepiej, kot. Uuu. Ale godziny szybko lecą. Wychodzimy sobie na pole. Super, nie można. Ciekawe, co tu jest. <clears throat> O, rzecz za 1 na 1, 1, 1, których nie można kupić. Oczywiście, że na to nazbieramy. Tylko na razie musimy klikać na kotka. Bo szybko jak klikamy na kotka, to wtedy dostajemy pieniądze. Ile worków? Okej, no i dobra. Wirus for la. <laughs> Co tu jest? Szybko klikamy na kotka. Ja muszę zebrać 250.
Zbieramy to wszystko. Mam. Potrzebujemy chyba 250. A i co się stanie, jak potem go zostawię i na końcu odcinka to sprawdzimy, jak będzie hungry i ja mu nie dam jedzenia. Ciekawe, co się wtedy stanie. Ale jeszcze nie teraz tego nie będę sprawdzał. Okej. I teraz zostajemy po 3, no i teraz możemy kupić parę jedzeń. Dwa jedzenia mu aż kupiliśmy. Masz. Niech nie będziesz perfekt, to ci dam jeszcze więcej jedzenia. Hungry jedz. No i ma jeszcze jedzenie, dlatego już nie musimy wydawać pieniędzy na jedzenie. Musimy nazbierać 350 na małego kotka. Żeby miał małego kotka na sobie. 100 moneny i ma 77? 80. Zostaje teraz 6 na jeden klik. Noc jest chyba. Która godzina? Gdzie, która godzina? A, bo jest 23, dlatego jest noc. Klikam na tego kotka i no i nic, no prawie nie dostaję, jak chcę takiego 350. Czyli nie 250, tylko 350 trzeba było zbierać. A ja kupiłem sobie jakąś klimę, która mi daje plus 100 monety tylko. Ale zawsze to coś. Może się sobie potem zjeść karmę, bo mu nasypałem. Już mu nie muszę kupować. Mam już 200. Worek z pieniędzmi. On daje bardzo dużo. I chyba jest rzadki dosyć. O, kolejny.
Ty jedz sobie, jedz, jedz. Ja sobie <laughs> kasę po farmie. Jeszcze tylko zrobimy sobie 50 kotków. Co na pewno pójdzie szybko. Zbieramy tu sianko. Dobra. I mamy to. Mamy 350. I kupujemy małego kotka. Tak, i mam małego kotka na sobie. I teraz dostaję 11 mam i 3 dostaję na jeden klik. Aha. Super. I jeszcze może wam nagram, jak będziecie chcieli, odcinek z Plants vs. Zombie. Stawiajcie łapki w górę i konkurs się zaczął. I konkurs za niedługo się będzie kończył, dlatego zostawicie te łapki. I chyba nikt tego Golden Big Mascota, ani DJ Mana, ani nawet pyta z autografu nie zdobędzie, bo chyba się do tego konkursu nie przystawiliście. Chyba, że ty bierzesz udział. Jest day drugi! Mamy day drugi, bo jest dopiero siódma, wow! W day powinien jakby była 24, ale okej. To wszystko wydam teraz na jedzenie. Idziemy do Windowsa naszego i bupur sapur. 4 gotowe jedzenie <laughs> wziąłem. Masz. Masz. <laughs> Ma do michy normalnie. A jak będziesz głodny, masz jeszcze jedno. Umiem klikać, żeby dostać pieniądze. Nie wiem, jak my 11 tysięcy uzbieramy, ale w tym odcinku jeszcze tego nie kupujemy, w następnym odcinku dopiero. Tylko będziecie w ogóle chcieli takie odcinki, napiszcie w komentarzu. Na tu zdjęcie kotka. Dobra.
Się chyba zbugował ten kotek. O, od razu 300. Teraz ile trzeba? Idziemy do szopu. Teraz potrzebujemy 550. Tak, 550 potrzebujemy. Ej, kotek, zjedz sobie karmę. Jeszcze nasypałem, mam jeszcze dwie. Więc mamy zapas chyba jedzenia na kotka na cały film. Dobra, dopiero mamy 400. A musimy mieć... Teraz mamy kubek z kotkiem. Idź sobie zjeść. Jesteś perfekt. No i teraz szybko łazisz. Dawaj siano. No i kotek ma małego kotka na sobie i powinien teraz być obrazki z kotkiem na kotkiem na sobie, ale <laughs> nie ma jednak. To już to nie jest aż takie piękne, żeby kotek miał małego kotka na sobie i to na kubkach. W ogóle zmieniało. Gra się nazywa Raise a Raise. Dokładnie wiem, co to jest Raise a Dames Kotek. Wpisujcie sobie. 760 mam. Bim. No. A co ja bym mógł kupić? Oczywiście, że miliard karm kotów. Łącznie kupiłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem karm. Dlatego kotek nie umrze z głodu. Kupiłem i ma ogon teraz. Teraz musimy zwykłe 500 tu zbierać. To nie będzie takie trudne aż. Bo mamy milion cat fooda. Przypominam. No wcześnie, no fajnie. Już mamy stówę, znaczy dwusetkę. No szybko to leci nawet. Oczywiście za niedługo wystartuje mój kanał Falap Minecraft. No tak koło lipca może wystartuje. Nie obiecuję wam tego, ale może wystartować ten mój kanał nowy.
No a my co, no? I ogólnie będzie piosenka na 100 kafli. Bardzo fajna i też na 10 subów już na nią, no, i nad nią pracuję. Bo na 100 kafli już mam zrobioną. Jak zostawicie tego suba. Jeszcze tylko parę tysięcy osób musi zostawić. Kilkanaście tysięcy osób musi zostawić. Jak się kotek zatrzyma, to to jest najlepsze, bo można sobie tak kasę farmić. Że ja będę zbierał, no już mam 400. Bo no już mam połowę, tylko stuwa. Jeszcze tylko 50 i mamy to. O, mysz, mysz, jakaś mysz jest, mysz, mysz, mysz jest, jakaś mysz, jakaś mysz, jakaś mysz, mamy mysz, mamy mysz, mamy mysz, mamy. I to był jakiś ser za... Dobre, 305. Ok. Masz, myszu. No to mamy, dostajemy plus 5. Szybko to sobie odrobimy, ale zauważyłem, mysz już nie będziemy musieli wydawać i czekać na tą mysz. Tylko po prostu już będziemy... Dostajemy plus 5. Tylko, oj, woreczek. Nagrałem to dosyć późno, zostawcie lajka dla poświęcenia. Proszę, lajka zostawcie, please. Ty hungry jesteś, a ty nie zjadłeś jeszcze Ja ci nie nasypałem. Widzisz, jak ja zapominalski jestem. Idziemy sobie do naszego Windowsa. Tutaj aż 3000. I ten, on będzie wszędzie, Wilfred będzie robił co wszędzie kupy. Musimy na to. A co w tym chodzi z tym? Tu dać ten laser?
A nie, za tym nie idzie, nie wiem, po co to jest. No i trzeci! No co, kotek i ja. Kotek, obróć. Ja i kotek, balon z kanapę, możemy się już razem pożegnać. I widzimy się w następnym odcinku, który wleci jutro. Pa, pa, widzowie!